Coś około tego.
Nawet ja nie wiem, a wy wiecie.
Nie.
Ale mówiłeś mi ostatnio, że masz coś około 150 skinów.
No to pewnie coś koło tego.
Tata nawet ma więcej.
Jestem anime dziewczynka.
I co wy z tym miku, miku, miku tutaj jesteście? Fiku, miku, mój fizyku.
Tata! Patrz!
No kurde, ja tego nie mam.
Tańca? Miku, miku, mi.
Czekaj. To pasuje.
Dobra, gdzie lecimy?
Nie wiem. Nie, niech Hatsune Miku z ten zrobi.
Są dwie.
No, ale mówiłem do ciebie.
Nie wiem, tu?
Dobra. Tylko, że mam znowu jeden problem. Nie słyszę swój.
A ja słabo teraz Amelkę słyszę. Amelka, słuchać cię słabo.
Amelka?
Cicho mówię.
A, okej.
A. No wiesz, no nie wiedziałem, że m- mówiłaś cicho.
Miku, miku, mi.
Ja mam właśnie tą piosenkę jak spadam.
Tego.
Bo da się tak zrobić.
Andrzej, powiem ci, że jak masz okazję kupić sobie właśnie ten samochód, to weź sobie samochód kup. A później koperkowi weźmiesz coś.
Mówisz?
No tak, no kurde. No to też wiesz, jak mam więcej, to wtedy wezmę dla siebie i dla Amelki. Czasami też coś faktycznie biorę. Czekaj, nie to.
Jak masz mniej?
Amelka.
Co?
Amelka.
Czekaj, muszę kupić coś od niej.
Amelka.
Jest.
Cio.
Amelka. Amelka.
To. Zapytaj o biegłość karabinu.
Cio.
Aha, Amelka jest głucha.
No co?
<laughs> Chyba się z ciebie Oskar jaja robi.
No kurde!
Słyszysz Amelkę?
Gatek!
Oskar?
Jezus, Jezus, próbowałem Amelkę w konia zrobić.
W patataja?
Nie! Tak, w konia.
To nieładnie.
Żeby Amelka koniem była.
Amelka się nie dała.
Nie dała i cię znowu usunęła ze znajomych, nie?
No spadaj, bo... Nie, nie!
O.
To głupie boty! Jezus.
O, bamba.
Nienawidzę tych botów.
A ja też mam bombę. O.
Dobra, to chodź, będziemy od razu dołożymy cztery do tego piesa.
Dobrze.
Jakiego pieca?
Oj, tak się mówi.
Nie.
Nie znasz takiego wyrażenia?
Dobra, ja mam cztery. Proszę się, odsuńcie się.
A.
Czemu mnie nie słyszy?
Cristiano Ronaldo.
On słyszy, tylko sobie jaja robi.
Ale nie, bo nie słyszę, nie słyszę gry w ogóle.
O kurde.
Ty nie słyszysz?
No, gry, tylko was.
W grze się nic nie dzieje nawet.
Słyszę nawet.
Takiego.
No i nawet jak strzelam, to nie słyszę.
Wiem, czasami tak jest. Ja też tak mam. To może musisz pada podładować.
Ale nie słyszę nic. Ja tylko was słyszę, nic więcej.
No to mówię, może musisz pada podładować. Bo Andrzej mówi, że jak pad ma mało baterii, to wtedy...
O, tu.
Mogę tylko tą małą białą ładowarką podładować.
Ja zaraz dednę.
A najlepszą.
O, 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 zobacz, piersi.
Leczenie dajcie.
Piersi, małolaci.
Nie?
Okradamy bank. Tu, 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 tu.
Kto chce drugą rakietę?
Miku, miku, mi. Ja chcę rakietę.
O, leczenie.
A tata ma chyba obsesję na tym Miku Mikumi.
Albo dobra,
No widzisz?
Mnie już to denerwuje. Jak to śpiewa.
to po co to tańczysz?
Miku, miku, mi.
Bo chcę. No bo
Miku, miku,
To nie to jakoś,
mnie czas...
mi.
to nie to jest jakoś problem, mm, że twój tata ma, że twój tata Miku Miku mi mówi co chwilę.
Nawet, nawet jak tego, jak tata był, był na moim koncie, zaczął to śpiewać i już nie może
Ameryka to debilowiec.
Ej, no wynająłem tą Kasandrę całą, kupiłem coś tam od niej i coś jest. Jeszcze muszę do niej iść.
Jakiej Sandry?
Gacek, mam pytanie. Gacek, mam pytanie.
Kasidy.
Ja zrozumiałam inaczej.
No pytaj.
Eee, oglądałeś taki horror Cassandra?
A.
No kurde, to ty nie zrozumiesz o co chodzi.
No pewnie nie.
W moim domu i tak się nie ogląda.
Bo to jest niemiecki taki film, bo jak spałem u kuzyna, to oglądaliśmy to i to było mega straszne. To nie tak, że tam była tylko taka Cassandra, co po prostu tylko śpiewała Guten Morgen, czyli po polsku dzień, ty- to po niemiecku dzień dobry i
Jak ja słyszę Guten Morgen, to mi się kojarzy od razu z, z butem w mordę.
A, da, a Danke Schulz czym ci się kojarzy?
Z niczym.
Danke, danke morda?
Nie.
Myślałem, że dankę w mordę. Dankę w mordę.
Bo ona mówi, coś- bo to jest taki robot, robot, co, co ona mówi tylko...
Dankę Schulz. Albo ty, Dan, Danka dziękuję, że dostaję w mordę, nie? Dankę Schulz.
Mordę.
Ja mam typów tutaj, gdzie wy jesteście?
On, ta baba co chwilę śpiewa Guten Morgen, Guten Morgen.
Jezus.
Jakieś, I później jest jakieś Uciesz fajne.
Ja się...
Boże.
A widzieliście kiedyś jakąś niemiecką komedię?
No Amelka. Ja.
Ja, jawohl, tak?
Ja nie wiem.
Nie. To jest z y, austriackim malarzem coś związanego.
A ja się ciągle z jednej rzeczy śmieję.
No to dlatego powiedziałem jawohl, z austriackim malarzem. Ten jak delikatnie.
A ja ciągle się śmieję z jednej rzeczy.
Powiedziane.
Bo Ja nie będę mówił tego nazwiska i imienia t- najgorszego człowieka na świecie.
A dlaczego najgorszego człowieka na świecie?
Bo zabijał Polaków, Żydów.
No zabijał, no.
No właśnie.
Ale ja się ciągle śmieję z jednej rzeczy, co tata kojarzy sobie.
Butem w mordę.
Tak.
No Hitler.
Sady, sadysta i tyle.
Powiem ci tak, yy, wbrew pozorom najwięcej ofiar, no co prawda tak, no Polaków i Żydów zginęło z rąk Hitlera, ale największymi zbrodniarzami to był ee, Stalin i chyba ten kurde Mao Tse-tung, bo oni zabijali ponad 100 milionów, kurde, ten Mao Tse-tung zagłodził na śmierć.
Ali?
Dobra, musimy stąd pryskać.
Hi- Hitler zabijał, ale większość nie swoimi rękami tak naprawdę. Także,
Znaczy to już nie chodzi o to, ale w, w, jeżeli chodzi o miliony, no to, to ten Mao Tse-tung był gorszy.
no, ale
I Stalin.
więcej to, s- więcej to swoi, swoi zabili, kurwa, tak naprawdę Polacy za, za niemieckich czasów, bo sprzedawali.
Patrz jakiego mam fajnego dodża.
A i co? Ktoś za tobą Amelka strzela. Czy to ty strzelałaś?
Siadaj Amelka. No aha, nikt nie lubi mojego fajnego autka.
A jakie ty masz fajne auto?
No dobrze. O kurde.
To nie jest fajne. Ja mam Jeepa.
Fajne, mi się podoba.
A mi się taty podoba.
Aha, czyli yy,
I to jest ten Jeep, ten nowy taki z silnikiem 1.4, od to co Mariusz ma chyba, tak? Andrzej?
No nie wiem.
Bo te nowe Jeepy mają silniki 1.4, tam 100, 140 koni. To są te fiatowskie, kurde, stare silniki. Tylko tam wiadomo, no, trochę ulepszone. Dobra, biorę tego złota, bo potem się szybciej biega. I tu są na górze.
Tata...
Amelka co chwilę się śmieje z tego butem w mordę.
Nie.
Nie, bo zostawił nas w aucie.
A ja tu zaraz ich prawie wszystkich pewnie położę.
No.
O!
No zostaw Amelkę, ty! Co ty myślisz? Dziewczyn się nie bije. O, ty kurde świnio.
Nawet...
Ej, no kto mnie potrącił, jak ja do niego celuję?
Ty tak.
Iś ty!
Ja nie! Ja
Co?
Jak
To typ
siedziałam na...
to jakiś typ?
jeździ. No typ jeździ autem przecież jeden.
I cały czas mnie tak potrącał?
No, bo cały czas jeździ po nas.
Przecież Napoleon tam jest, kurde, u niego.
Co ty myślisz?
No wsiadł teraz do niego.
No bo, bo go rozwalam mu auto.
O! Pałka.
Ja potrzebuję niebieskich.
Trzeba było atakować moich
Niebieskiego.
Masz.
przyjaciół? No nie. Więc teraz masz ze swojej.
Chodź tam ci. Masz małe i dużą jedną. Za drzewem masz. To sobie pozbieraj.
No Guten Morgen.
Najpierw małe.
To czemu tobie się kojarzy Guter Motor z...
Nie wiem, ale musimy uciekać stąd.
Guten... Guten Tag. Czy czy- Guten Tag to jest chyba cześć.
Nie wiem.
Nie wiem. Chodzę na niemiecki, a nie wiem co to znaczy.
To się nie chwal, że chodzisz na niemiecki i nie wiesz, co znaczy słowo po niemiecku.
No bo nie wiem, bo nie słucham.
Ja też dwa lata chodziłem i...
A ja nie chodziłem.
No mi też daj to!
Ani na niemiecki, ani na rosyjski, bo ja zacząłem chodzić do szkoły w latach 80.
Aha.
i wtedy wszyscy
Snajper, snajper, KD, snajper KD, KD, snajper tu przede mną.
i wtedy wszyscy stwierdzili, że nie będą się
Ucieka auto.
No zostaw Amelkę!
nauczać. O, jest tutaj faktycznie.
Ty kidośkę! A masz teraz. Nie, teraz masz.
Siadasz, Amela czy nie?
Strywek... Strywek ciągle jeździ za to autem.
Nie, on jest dead. On ma dosłownie auto dead.
No.
Ja go gonię.
No i zostawił.
Ja jest rozwaliłem mu to auto.
Dobra, jadę po niego.
Strefa idzie, on tam leci se.
No kurde.
Do strefy.
No jest nienormalny.
Powalone. He, powaliłem go.
Strefa go zabiła.
Idę go dobić.
Ale nie, no powaliłem go. Zginął, kaput. Nie wiem, jak po, po niemiecku mam jeszcze do ciebie powiedzieć.
Hitler kaput. Hitler kaput.
Nie musisz mi nic mówić, bo ja i tak nie rozumiem nic z niemieckiego.
Siekiera motyka, piłka, szklanka. Głupi malarz. Przegra wojnę.
Jaka mefa?
Ja to inną wersję tego znam.
Jaką?
Aha, to... <laughs> Nie, nie będę mówił teraz.
Ja znam oryginalną wersję.
Ale, ale to zakazane piosenki już chyba nie obowiązują, także możesz śpiewać do woli.
Ale nie, to, ale to wiesz. Słownictwo nie te.
Co to tutaj było? A, tu ty żeś przyjechał.
Ty pod nami, ty pod nami, pode mną ja Amelą. Gdzieś.
Gdzie ten ty...
U nas by, też były stópki.
Idziemy!
On pod mostem jest? Znaczy pod nami w górze, czy gdzie on jest?
Pałkę mam, to mogę się z nim bić.
On, ka- on jakaś jest.
Tak, tu może być, w tym schronie.
Siadasz, Gacek? Siadasz.
Ta.
Gdzie on jest? Jestem gotowa się z nim.
No a później zginiesz.
Pa, przejechałem przez Amelę, co to jest za cheater?
Nie, bo mam pałę.
Kurde, nie mam paliwa.
Gdzie ten ty?
Co wy wyrabiacie? Dobra, ja sobie sam pójdę.
Mm.
O, widzę, że...
Tu jest.
Ej, płynie tutaj typ.
O!
Są tu typy. O.
A ja szok.
Ja Amelka go pozbawiła życia. Co Amelka, chyba tym lepiej, chyba...
A Amelka to jest Fryderyk Chopin.
Chyba tym samochodem ci się, chyba tym pa- e, na konsoli ci się na tej lepiej gra, co? Bo widzę, że masz kurde kile przynajmniej jakieś.
Tata, a wiesz, że ty pomyliłeś Oskara ze mną? Bo je, Oskar jest tą z konopczykami.
Dobra, Amelka, nie przesadzaj.
Jest.
A no tak.
Każdy się może. może.
No bo wy macie te same postacie.
Nie to samo.
A ty Oskar, co ty tak Grześka bronisz?
Ale...
Czy, czy, czy on ci płaci za to bronienie, czy co?
Nie, po prostu, po prostu Gacek jest starszy od Amelki, a Amelka się wszystkim rządzi.
Tak.
Nie.
Tak.
Tak.
Nie, nie wiem, jak gramy to mam wrażenie, że twój tata do ciebie ma ta, to takie same wąty zawsze, ale to z czego?
Nie.
Ale, ale o co chodzi, bo nie rozumiem teraz.
No tak samo tata twój do ciebie, tak jak Amela do taty twojego.
O, typy! Strzelaj, Amelka.
Tylko w drugą stronę.
Zasłaniam ci.
Strywek lecimy na nich? Dawaj.
E?
Mm, Kurde.
Lecimy!
Teraz się je odpuszczę, nie? Strzelasz na, na to, to to zaraz dostaniesz.
Wy, chodźcie. Zaraz będziecie leżeć w niebie.
Amelka, spokojnie tylko.
O, przejechałem go. e, Na luzie go przejechałem. Jaki jestem kozak.
O kurde.
Kto mi to mnie popchnął?
Eee, to nie ja. Eee,
Kurde, paliwo się skończyło, Amelka. W tym gracie.
to nie, to nie tak, że Amelkę odrzuciłem silną dal.
Chodźcie, chodźcie, idziemy dalej.
Czekaj mój kill.
Dobra, strzelają się tutaj gdzieś. Tak, tu są.
Dwóch przejechałem.
Hahaha, mnie nie odbije, jest, jest bombickiem.
Kurde, strzelają do mnie.
Amelka jest po- bombickiem w porównaniu do mnie. Dostał 92? 92 auto.
Oni idą do was.
Zauważyłem.
O, zostaw mnie!
Ej, ale ty sam mi tak robisz.
O, Ameryka strzelają do nas!
Typy idą do was.
Ale ty sam mi tak robisz i teraz ginęłam.
Bo mnie popchnąłeś, tak.
Kurde. Dawaj, Napoleon.
Chciałam właśnie mówić, tata, podniesiesz mnie.
No nie, bo ja też leżę i Napoleon też
Aha.
Kurde!
leży. Wszyscy leżymy.
Aj.
Amelka, nie przesadzaj, bo sama teraz zaczęłaś.
Ty zacząłeś, bo ty mnie wypchnąłeś.
Kurde.
Dobra, cii.
A to było przez przypadek.
Nie kłóćcie się.
Ale nie, bo ona się ze mną kłóci przez to, że ją ten dla, dla, przez przypadek odbiłem i później z nią żartowałem sobie i później chciała, żebym zginął przed nią.
Dobra, jedynego położyłem.
Nie, po, po, wyrzuciłeś mnie i typy zaczęły do mnie strzelać, a ja nawet nie zaczęłam ogarniać.
A teraz do Andrzeja strzelają.
Kurde, nie ma tu jakiegoś lepszego auta, szybszego.
A, ale Amelka, ty byś mnie do nich wybiła i bym zginął też.
O kurde.
Nie wiem o co ci chodzi.
Nie, bo ja bym cię wybrała gdzie indziej. Stanęła przed tobą i wybrałam cię do tyłu.
No, na pewno. Jezus, ty się grać nie da tym skinem.
Tym miku, miku, mi.
Którym?
Ja bananem nie mogę grać, bo nie, on mi, mam wrażenie, że mi zasłania pół ekranu.
Nie ma tu gdzieś auta lepszego.
Amelka, bananem się nie da grać.
No bananem się nie da grać. Też tak uważam.
I Miku Miku też nie.
Uważaj, typ. Na lewo.
Nie, Miku, Miku dla mnie... Ja przyzwyczaiłam się
Ja miał.
No, a.
nim grać.
Ja was chcę jakoś podnieść, a nie wiem czy mi się to uda. Czy no chyba paliwa.
To jest dobry, szybki samochód. Tylko tam jest ich dwóch.
Ale
To szybko wiedziesz i już.
chyba czterech.
Nie weźmiesz mnie.
Nikogo, nie? Mnie wziąłeś.
Weź gadka i uciekaj. M- Mnie się nie
Ale dalej
Dlaczego tylko mnie?
opłaca zbrać, bo przeze mnie giniecie co chwilę.
niczego nie jest.
Oj tam, oj tam. Wszyscy.
A ja?
O, Miku, rozjedź pięknie. Koronki nie bierz, uciekaj. Dawaj.
Tam trzy koronki albo cztery jest. Nas wszystkich wystarczyło jakby.
Ty, tylko strefa. Aha, tu są typy.
Są?
Kurde. No, typy.
Może ci się uda. Jak się uda, to będzie, kurde, sukces.
No na razie nie idzie, no.
Jedna ekipa została.
Ja nie wiem, po co mnie streama
Dwie.
Ostatnia ekipa.
wziąłeś, jak przeze mnie co chwilę giniemy.
Pie... Ja mi pięć pokazuje ekip. Każdy jest osobno.
A ja?
Pięć ekip jest.
No co ty? I każdy jest pojedynczą?
No. Praktycznie chyba tak, no bo było...
To mamy szansę jakieś tam.
No. No, po osiem typa i pięć ekip pokazuje. To każdy jest sam.
A mi się wydawało.
Tylko my jesteśmy. No tak pokazuje mi.
No to fajnie. Nie, no dobrze, no to super. To mamy szansę wygrać.
Dlatego tyle tych, dlatego tyle tych koronek tam było.
No.
No, możliwe.
Jest pięć ekip.
O, jeszcze się skrzesili. Także spokojnie. Może jeszcze, wiesz, będzie ciekawie.
A, bo to są boty ekipy, ja dwie położyłem ekipy. Już zostały tylko dwie, trzy. Tamci się skrzesili.
Ja mam jedną broń i spróbuję. O, słyszę ich.
Tam są typy, jeden typ.
Dobra, rozwaliłem. Teraz
A po ilu tu jest
Została?
byle tylko wygrać na przykład.
strefa?
Idą tam strefy do mnie, w moją stronę.
Byle nie przegrać.
To dwa.
No nie wierzę.
Dobra, idę do was, bo widzę, że chyba macie problemy.
Kurde, wyjść stąd nie mogę.
Do mnie idą wszyscy, nie?
Nie, Gacek.
Cała ekipa.
Ty no wyjść nie mogłem.
Jest.
Jaka akcja? Z dziury wyjść nie mogłem.
Ulecz się i chodź na motor. Jedziemy do nich. A nie wiem, gdzie tam jest.
Ja myślałem, że to Amelka. Autentycznie. Dawaj.
Amelia, uciekaj, bo nad nami są całe ekipy.
Czekaj, samochód może weźmiemy.
Dobra, to jest auto.
Dawaj, wsiadaj.
Szybko.
No. Amelka, uciekaj.
Bo Ameryka bydło.
Amelka padła.
Ja uciekam! Nie wiem jak, ale wolno.
Nie!
Ja uciekam.
No co? To jest cheater!
Tak, cheater. Największy cheater, jakiego i tak spotkałem.
Ten typ, co tu jest, to jest cheater.
Ja się leczę, Grzesiek, jak coś, nie? O, kurde.
To powiem, od tyłu mi nie strzelił w głowę, tylko w ciało normalnie i na hita.
Tu masz apteczkę.
Kurde, ale jak?
No ale to jest cheater ten typ.
Strasznie nas, kurde, położyli.
Bo ja dosłownie za nim byłem i mnie zabił.
No.
Apteczkę tu masz.
Czekaj, ja tutaj spokojnie warzywa jem.
Wywaliło mnie, no nie, nie wytrzymam.
Tu masz drugą apteczkę na pewno.
Dobra, spoko. Ale kurde, może faktycznie oni cheatują.
No cheatują.
No nie wiem, ja jednego powaliłem przedtem.
Bo ja jednak, bo ja jednego typa, no tamten typ, no, z- no dobra.
I są tam na górze.
Teraz przyjdę.
Ty jeden tańczy poza strefą.
Kurde! Ty, co jest?
A, mnie...
No, Jeszcze dwa poziomy.
Tu. No.
Ty, no ale jak wchodzą?
Cztery.
No to oni chyba rzeczywiście, nie wiem czy czytują, czy nie, ale jeden ze strefy normalnie siedział, tańczył i to takim...
Jestem.
Ja idę do łazienki.
Trafiłem go za 100 ten biały, nie?
No, no, no.
Ta strefa, ta strefa teraz tyle biła, on se siedział poza strefą, nie?
Coś tu, coś tu ściemniali.
I 100% HP ma, nie teraz jak patrzę na niego, nie? A w strefie se siedział. Jak go strzeliłem, on parę sekund st- za- poza strefą to ten.
Co dajemy?
No właśnie, do lobby może.
Dobra.